Witajcie. Dzisiaj pogadamy o czymś, co dotyczy chyba każdego. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego, no wiesz, podejmujemy pewne decyzje. Albo kupujemy konkretne rzeczy. Czasem zgadzamy się na coś i nawet nie do końca wiemy, skąd ta decyzja się wzięła. To jest fascynujący temat, jak my, ludzie, wpływamy na siebie nawzajem. I to się dzieje non-stop, prawda?
Dokładnie, w szkole, w domu, w sklepie.
Właśnie, w rozmowach ze znajomymi, nawet jak coś oglądamy w internecie. Dzisiaj spróbujemy sobie to trochę rozłożyć na czynniki pierwsze, ten cały mechanizm wzajemnego oddziaływania. Chcemy zrozumieć, czym jest samo wywieranie wpływu, jak to odróżnić od perswazji, no i kiedy mamy już do czynienia z manipulacją, bo to też ważne.
Mhm.
To trochę jak, nie wiem, nauka rozpoznawania narzędzi. Niektóre są pomocne, inne, no cóż, mogą być użyte nie fair. Gotowi na taką małą podróż w świat naszych interakcji? No to co, zaczynamy. Dobrze, rozpakujmy to może, zacznijmy od samego początku. Co to w ogóle znaczy wywierać wpływ na ludzi? Pomyślmy o takiej prostej sytuacji. Sklep. Widzimy cenę 2,99 zł.
Klasyka.
No właśnie, teoretycznie to prawie 3 zł, ale jednak ta dziewiątka na końcu jakoś działa, prawda? Wydaje się, że to taniej.
Mhm.
I często przez to chętniej sięgamy po taki produkt. I to jest właśnie chyba najprostszy przykład wywierania wpływu.
Dokładnie tak. Wywieranie wpływu to jest, wiesz, bardzo szerokie pojęcie. Oznacza po prostu taki proces, w którym działania jednej osoby albo nawet grupy prowadzą do jakiejś zmiany u innych. Zmiany w zachowaniu, w myśleniu, w postawach.
Czyli to nie musi być nic złego.
Absolutnie nie. Trzeba zrozumieć, że wywieranie wpływu samo w sobie nie jest ani dobre, ani złe. To po prostu naturalna część życia w społeczeństwie. Rodzice wpływają na dzieci, nauczyciele na uczniów, przyjaciele na siebie. Czasem, jak w tym przykładzie z ceną, to jest tylko jakaś drobna sugestia, coś, co nas delikatnie popycha w jakimś kierunku.
O, i właśnie z tą ceną jest fajna historia. Słyszałem, że w latach 60. w Los Angeles był taki właściciel sklepu monopolowego, David Gold.
A, znam tę historię.
No, i on zaczął eksperymentować. Sprzedawał różne rzeczy po 79 centów, 99 centów do 1,49 dolara. I zauważył coś niesamowitego. Te produkty z końcówką 99 centów schodziły jak świeże bułeczki, o wiele lepiej niż inne.
Mhm.
To go tak zainspirowało, że w 82 roku otworzył sklep 99 cents only. I to chwyciło. Dzisiaj to jest, wiesz, ogromna sieć.
Niesamowite.
No właśnie, niewiarygodne, jak taki mały psychologiczny trik z ceną może stać się podstawą wielkiego biznesu, co?
To jest świetny przykład. Pokazuje siłę sugestii i to, jak działają pewne mechanizmy psychologiczne w naszych głowach. Nasz mózg ma taką tendencję, żeby skupiać się na pierwszej cyfrze. To się nazywa efekt lewej cyfry.
Aha.
I przez to 2,99 wydają się być znacznie bliżej 2 złotych niż 3.
Nawet jeśli logicznie wiemy, że to prawie to samo.
Rozumiem.
To pokazuje, że wpływ można wywierać na wiele sposobów, często wykorzystując takie subtelne mechanizmy naszego postrzegania. Ale ten przykład to tylko jedna z form. Warto popatrzeć na inne, może bardziej złożone, jak na przykład perswazja.
Perswazja. No właśnie, to słowo brzmi już trochę inaczej. Poważniej może. Czym to się różni?
W perswazji kluczowe jest świadome przekonywanie kogoś do czegoś. Znaczy, używamy tu konkretnych argumentów, faktów, jakiegoś logicznego rozumowania. Celem jest, żeby ta druga osoba zrozumiała nasz punkt widzenia, nasze racje i, co jest bardzo ważne, żeby dobrowolnie, świadomie się z nami zgodziła albo przyjęła naszą propozycję.
Czyli tu liczy się argument.
Tak, perswazja opiera się na sile argumentów i, co też ważne, na szacunku dla drugiej osoby. Traktujemy ją jak partnera w rozmowie. Chodzi o to, by przekonać, a nie jakoś zmusić czy oszukać.
Mhm. Czyli jak, dajmy na to, próbuję przekonać rodziców, żeby pozwolili mi iść na koncert.
Mhm.
I przedstawiam im plan, o której wrócę, że pójdę z kimś zaufanym, że to dla mnie ważne, bo gra mój ulubiony zespół.
Tak.
I oni po wysłuchaniu tego, po zastanowieniu, mówią, dobra, to jest właśnie perswazja. Bo przedstawiłem swoje racje i liczyłem na ich świadomą zgodę.
Dokładnie, to jest idealny przykład. Podajesz logiczne argumenty, starasz się rozwiać ich ewentualne obawy, jesteś otwarty w swoich intencjach, liczy się jakość tych argumentów i to, czy druga strona je zaakceptuje po przemyśleniu. W perswazji ważna jest taka przejrzystość, obie strony wiedzą, o co chodzi.
Okej, można powiedzieć, że perswazja to jest taka, no, uczciwa próba przekonania kogoś do swoich racji.
Rozumiem.
To brzmi jak naprawdę zdrowy sposób komunikacji. Ale wspomniałaś, że są też inne formy wpływu. I jest ta jedna, która chyba budzi najwięcej, no, kontrowersji. Manipulacja. Już samo to słowo ma taki negatywny wydźwięk, prawda?
Zdecydowanie.
Czym ona się tak naprawdę różni od perswazji? Gdzie jest ta granica? Bo czasem może być chyba cienka.
To w praktyce bywa czasem, no właśnie, subtelna. Kluczowa różnica tkwi w dwóch elementach. Po pierwsze, świadomość osoby, na którą wpływamy, a po drugie, intencja osoby wpływającej. Manipulacja to jest wywieranie wpływu w sposób ukryty. Podstępny. Osoba manipulująca celowo ukrywa swoje prawdziwe zamiary.
Aha.
Albo stosuje takie techniki, które mają skłonić drugą osobę do zrobienia czegoś albo do zmiany zdania, często wbrew jej własnemu interesowi.
Ale dla korzyści manipulatora.
Tak. I co najważniejsze, osoba manipulowana nie jest świadoma, że podlega temu procesowi wpływu.
Albo nie zna prawdziwego celu tych działań. Wykorzystuje się tu często niepełne informacje, kłamstwa, niedopowiedzenia, ale też takie techniki bardziej psychologiczne.
Jakie na przykład?
No, na przykład odwoływanie się do poczucia winy, do strachu, do poczucia obowiązku, granie na emocjach. Manipulatorowi nie zależy na tym, żeby ktoś zrozumiał i świadomie się zgodził. Chodzi tylko o osiągnięcie własnego celu, często za wszelką cenę.
Czyli manipulacja to trochę taka gra znaczonymi kartami. Ktoś udaje, że gra fair, a tak naprawdę oszukuje, żeby wygrać.
Można tak powiedzieć. To dobre porównanie.
A czy mogłabyś podać jakiś przykład, może taki bardziej z życia wzięty, gdzie ta manipulacja może się pojawić, ale nie jest to od razu jakieś wielkie oszustwo finansowe czy coś?
Oczywiście, manipulacja potrafi być bardzo subtelna. Pomyślmy o sytuacji w grupie znajomych. Ktoś bardzo chce, żeby cała grupa poszła na jakiś konkretny film.
Okej.
Ale reszta nie ma specjalnie ochoty. I zamiast przekonywać argumentami, to byłaby perswazja, ta osoba zaczyna mówić coś w stylu: no idźcie ze mną, przecież wiecie, jak mi zależy.
O, znam to.
Ostatni byliście tacy dla mnie niemili, to chociaż to dla mnie zróbcie, albo jak nie pójdziecie, to znaczy, że w ogóle wam na mnie nie zależy?
Czyli granie na emocjach, poczucie winy.
Dokładnie. To jest próba wywołania poczucia winy, szantaż emocjonalny, a nie przedstawienia argumentów za filmem. Ta osoba ukrywa swój egoistyczny cel, chce obejrzeć ten film za wszelką cenę, pod płaszczykiem jakichś zranionych uczuć albo testowania lojalności. To już jest forma manipulacji emocjonalnej.
Rozumiem. To faktycznie może być subtelne.
Co więcej, manipulacja często wiąże się z ignorowaniem norm etycznych, moralnych. Może polegać na takim tendencyjnym przedstawianiu faktów. Wybieramy tylko te informacje, które pasują do naszej tezy, a celowo pomijamy te, które mogłyby ją podważyć.
Selekcja informacji.
Właśnie. Albo wyolbrzymianie pewnych spraw, a umniejszanie innych. W reklamach czasem widzimy takie subtelne formy, gdzie sugeruje się nam coś, nie mówiąc tego wprost, grając na naszych lękach czy pragnieniach w taki sposób, który omija naszą racjonalną ocenę.
Mhm. W kategoriach etycznych manipulacja jest zawsze oceniana negatywnie, bo narusza autonomię drugiej osoby, jej prawo do świadomej decyzji.
Czyli podsumowując, kluczowe jest to ukrywanie prawdziwych intencji i fakt, że osoba, która jest obiektem manipulacji, nie do końca wie, co się dzieje i podejmuje decyzje na podstawie fałszywych informacji albo pod wpływem nieuczciwie wywołanych emocji. Są jawne, argumenty są na stole, poddane ocenie. W manipulacji intencje są ukryte, a narzędzia często nieuczciwe. Kłamstwo, podstęp, szantaż emocjonalny. Celem manipulacji jest kontrola nad decyzjami lub zachowaniem drugiej osoby dla własnej korzyści, bez względu na jej dobro.
Dobrze, to spróbujmy to teraz zebrać w całość. Mamy więc to szerokie pojęcie wywierania wpływu. Ono jest naturalne, obejmuje wszelkie zmiany w zachowaniu pod wpływem innych.
Zgadza się.
Potem mamy perswazję, to jest ta uczciwa próba przekonania kogoś argumentami przy pełnej świadomości i dobrowolnej zgodzie tej osoby.
Tak jest.
No i mamy manipulację, czyli to podstępne, ukryte wpływanie na kogoś dla własnej korzyści. Często z użyciem nieuczciwych metod i bez świadomości tej osoby manipulowanej. Czy dobrze to ująłem?
Tak, to jest bardzo dobre podsumowanie tych kluczowych różnic. Wywieranie wpływu zjawisko ogólne, perswazja jego etyczna, otwarta forma oparta na argumentach, manipulacja forma nieetyczna, ukryta, oparta na oszustwie lub psychologicznych sztuczkach. I naprawdę warto rozumieć te różnice, to nam pomaga lepiej nawigować w świecie, w relacjach międzyludzkich, w odbiorze reklam, informacji z mediów.
Żeby wiedzieć, kiedy ktoś nas próbuje uczciwie przekonać, a kiedy, no, trochę inaczej.
Dokładnie. Kiedy próbuje nami pokierować w nieuczciwy sposób.
Super. Myślę, że te wyjaśnienia sporo rozjaśniły. To jest naprawdę przydatna wiedza na co dzień. Żeby jeszcze lepiej to wszystko utrwalić, przygotowaliśmy takie krótkie podsumowanie, takie najważniejsze punkty do zapamiętania. Może się przydać, nie wiem, jako taka ściągawka przed klasówką z WOS-u.
Czemu nie?
Dobra, to po kolei. Po pierwsze, wywieranie wpływu. To jest ten ogólny proces społeczny. Działania jednych ludzi prowadzą do zmian u innych w zachowaniu, postawach, uczuciach. Może być neutralne, pozytywne, negatywne. Przykład. Ta cena 2,99 zł, która zachęca do zakupu.
Mhm.
Po drugie, perswazja, czyli świadome, otwarte przekonywanie kogoś do czegoś. Używamy logicznych argumentów, faktów. Kluczowa jest przejrzystość intencji, siła argumentów, no i ta dobrowolna, świadoma zgoda drugiej strony. Przykład. Przekonywanie rodziców do wyjścia na koncert przez przedstawienie planu.
Jasne.
I po trzecie, manipulacja. To jest to ukryte, nieuczciwe wpływanie na kogoś, żeby osiągnąć własne korzyści, często wbrew interesowi tej osoby. Opiera się na zatajaniu prawdy, kłamstwie, podstępie, graniu na emocjach. Osoba manipulowana nie jest świadoma prawdziwych intencji manipulatora ani samego procesu. Przykład. Wywoływanie poczucia winy, żeby wymusić jakąś decyzję.
Dokładnie tak. To są te trzy kluczowe pojęcia. I może na koniec taka mała myśl do, powiedzmy, samodzielnego przemyślenia już po naszej rozmowie. Skoro teraz trochę lepiej rozumiemy te mechanizmy, może warto przez najbliższy dzień czy dwa poobserwować świat wokół nas właśnie pod tym kątem.
Co masz na myśli?
No, kiedy oglądamy reklamy, przeglądamy social media, rozmawiamy ze znajomymi czy nawet z rodziną, spróbujmy zauważyć, gdzie dostrzegamy próby takiej uczciwej perswazji, a gdzie być może kryją się jakieś elementy manipulacji, czasem subtelne, czasem mniej.
Czyli taka większa uważność na co dzień.
Właśnie. Samo zadanie sobie tego pytania i próba analizy takich codziennych sytuacji może być pierwszym krokiem, żeby stać się bardziej świadomym odbiorcą komunikatów i też bardziej świadomym uczestnikiem relacji międzyludzkich.